Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Z tej strony Nina Georgiew-Brzezińska, doradca rektora do spraw H R w Uniwersytecie Łódzkim. W ramach akcji Zostań w domu mamy trochę więcej czasu na to, żeby poświęcić ten czas na lekturę, na pobycie z naszymi najbliższymi. E, dlatego dzisiaj dwie lektury, które Państwu polecam. Obie te książki dotyczą zmiany. Sytuacja, w której jesteśmy, to sytuacja wymagająca od nas ogromnego zaangażowania i właśnie wyjścia ze swojej strefy komfortu, wprowadzania zmian, czasami takich zmian, na które nie byliśmy do końca gotowi. Pierwsza książka, którą Państwu polecam, to książka napisana przez panią Margaret Thatcher, Moje lata na Downing Street. Pewnie nikomu nie trzeba pani Margaret Thatcher przedstawiać. To premier trzykrotny Wielkiej Brytanii, to ogromnie ciekawa, charyzmatyczna postać, a książka pokazuje z jej perspektywy to, jakich wyborów dokonywała jako polityk, jako mąż stanu, jako obywatel i też jak często musiała borykać się z trudnościami, ze zmianą, z wprowadzaniem bardzo niekomfortowych i często trudnych decyzji. W tej książce nie znajdziecie Państwo opowieści o Margaret Thatcher kobiecie, matce czy żonie. Znajdziecie za to dużo informacji o tym, jakim była politykiem, jakim mężem stanu i to jest tak naprawdę największa wartość tej książki. Wartość książki, która pokazuje człowieka, który wpłynął na nasze życie, na nie tylko życie osób mieszkających w Wielkiej Brytanii, ale wszystkich obywateli Europy, a nawet powiedziałabym świata. Serdecznie polecam. Druga książka to również jest książka o zmianie. Napisał ją Miłosz Brzeziński. To jest poradnik. Miłosz Brzeziński to znany polski psycholog, konsultant, coach, zajmujący się przede wszystkim naszą produktywnością, efektywnością, zajmujący się również tym, jak przebiega nasza motywacja. To również jest książka mówiąca o tym, jak odnaleźć się w procesie zmiany, jak wprowadzać zmiany w swoim życiu, aby były one efektywne, aby były one po prostu zakończone sukcesem. Oddam Państwu najbardziej ta książka, oddaję taki cytat, który na początku tej książki jest wskazany. Cytat nie pochodzi od autora, cytat pochodzi z jednego z dzieł Artura Conan Doyle'a, natomiast wydaje mi się, że bardzo w ciekawy sposób odkrywa to, co możecie Państwo znaleźć w tej książce. Pozwolę sobie przeczytać.
Widzi pan, tłumaczył mi, uważam, że umysł ludzki to pusty pokoik, który powinno się umeblować według własnego wyboru. Szaleniec wpakuje weń wszystkie napotkane graty, a naprawdę mu potrzebne pozapycha gdzieś po kątach albo w najlepszym razie pomiesza z innymi i nikt nie będzie ich miał pod ręką. Natomiast wytrawny rzemieślnik na polu pracy umysłowej przebiera w tym, co pcha do mózgu. Niech nie chce on niczego prócz potrzebnych mu narzędzi, ale te za to ma w pełnym komplecie i we wzorcowym porządku. Popełniamy błąd, myśląc, że ten mały pokoik ma elastyczne ścianki i że da się go do woli poszerzać. Jeśli na to liczymy, przyjdzie dzień, kiedy okaże się, że przez jakąś dodatkową wiedzę zapomnieliśmy czegoś bardzo ważnego. Dlatego niesłychanie ważne jest, żeby nie dać niepotrzebnym wiadomościom wypchnąć te potrzebne. Dziękuję bardzo, zapraszam do lektury i życzę Państwu efektywnie spędzonego czasu i wprowadzenia zmian, które, z których będziecie zadowoleni. Wszystkiego dobrego, zdrowia. Pozdrawiam, do widzenia.